Szczęść Boże, witajcie. Posłuchajcie dzisiaj słowa z Ewangelii według świętego Jana. Obchodzono w Jerozolimie uroczystość poświęcenia świątyni. Było to w zimie. Jezus przechadzał się w świątyni w portyku Salomona. Otoczyli go Żydzi i mówili do niego: dokąd będziesz nas trzymał w niepewności, jeśli ty jesteś Mesjaszem? Powiedz nam otwarcie. Rzekł do nich Jezus: powiedziałem wam, a nie wierzycie. Czyny, których dokonuję w imię mojego Ojca, świadczą o mnie. Ale wy nie wierzycie, bo nie jesteście z moich owiec. Moje owce słuchają mojego głosu, a ja znam je. Idą one za mną i ja daję im życie wieczne. Nie zginą one na wieki i nikt nie wyrwie ich z mojej ręki. Ojciec mój, który mi je dał, jest większy od wszystkich i nikt nie może ich wyrwać z ręki mego Ojca. Ja i Ojciec jedno jesteśmy. Jezus mówi dzisiaj o nas, że jesteśmy Jego owcami. Na pierwszy rzut oka to trzeba powiedzieć, że to nie jest żadne jakieś takie super wyróżnienie. To nie wbija nas w dumę. Owca to jest takie głupiutkie i małe, mało rozgarnięte zwierzę. I dobrze, dobrze jak siebie, jest siebie zobaczyć jako owcę. Czyli kogoś, kto potrzebuje pasterza. Kogoś, kto jest mądrzejszy ode mnie i poprowadzi mnie we właściwym kierunku. I kogoś, kto jest mocniejszy ode mnie, a kiedy się zranię, będzie potrafił mnie uleczyć. Dobrze jest zobaczyć siebie jako kogoś, kto potrzebuje Chrystusa. I tak postarajmy się dzisiaj spojrzeć na siebie jako kogoś, kto potrzebuje pasterza, potrzebuje Chrystusa. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego dnia. Szczęść Boże.